My jesteśmy tam, gdzie stało ZOMO. Oni tu, gdzie wtedy.
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Na to kładę, bo i tak damy radę razem.
13 grudnia 2015 roku, Maksymilian Ribbentrop-Mołotow, zapraszam na tydziennik telewizyjny. Prawdziwi Polacy, katowarzysze, Polacy lepszego sortu, obywatele prawicowej Rzeczpospolitej Ludowej. Po 25 latach niech mi będzie wolno zaprosić katowarzyszy na serwis tydziennika telewizyjnego, telewizji partyjnej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią. Wzniesiona z popiołów, Polska jest w ruinie. Przez każdy zakład pracy, przez wiele polskich domów przebiegają linie bolesnej zdrady. Demonstracje niepolaków, gotowość strajkowa lewaków, akcje protestacyjne Unii Europejskiej stały się normą. W tych okolicznościach partia postanawia, że prawda będzie odtąd wyłącznie obwieszczana w ramach niniejszego tydziennika telewizyjnego. Wódz apeluje do katowarzyszy. Nie dajcie zwieść się propagandzie niedawnych łżemediów, które nie są w żaden sposób powiązane z partią i wodzem, a więc i z prawdą. Państwo katolicko-bolszewickie, ideały niewolności, lojalności wobec centrali toruńskiej, miłości do wodza nie będą możliwe do zrealizowania, jeżeli nie stawimy oporu niepolskim pedaokratycznym siłom. Razem damy radę, tak nam dopomóż wódz. Zapraszam na serwis. Informacja tygodnia. Imperium kontratakuje. Partia robi porządek z Trybunałem Konstytucyjnym. Wódz zarządził wyłączenie Trybunału Konstytucyjnego. Katoproletariacki trud budowy prawdziwie polskiej ojczyzny wymaga fundamentów ustrojowych. Dla osiągnięcia prawdziwej polskości ojczyzny konieczna była rezygnacja z liberalnej zasady trójpodziału władz, która stała u podstaw Republiki Okrągłego Stołu. Po przejęciu władzy przez partię zasada jest niemożliwa do zrealizowania, ponieważ osoba wodza, mimo łudzących podobieństw, nie jest Bogiem i nie może się rozstroić. Władza w kraju rządzonym przez wodza należy do jednej osoby. W związku z tym wypowiedź pełnomocnika wodza na urzędzie prezydenta z 3 maja tego roku. Kompetencje Trybunału powinny być rozszerzone, by Trybunał mógł interweniować w takich sytuacjach, kiedy konstytucja jest naruszana w działaniu organów administracji publicznej, a także w relacjach między innymi, jest nieaktualna. Partia i Kościół mogą być ograniczone wyłącznie wolą wodza, dlatego konstytucja traci praktyczne znaczenie.
Konflikt organów także przestał być kompetencją Trybunału. Odkąd Polska to partia, a partia to oczywistość wódz, jedyny możliwy konflikt organów wodza to nowotwór. Trybunał, którego dotychczasowy skład ustalił rudy reżim, podjął w minionym tygodniu uchwałę anulującą nocne dekrety partii. Uchwała następnie została anulowana przez procedurę olania jej przez partię i wodza i jego pełnomocnika na urzędzie prezydenta. W serwisie będziemy prezentowali Państwu sylwetki wybitnych prawdziwych Polaków. Zapraszam na pierwszy odcinek serii. Człowiekiem tygodnia partii został katowarzysz Stanisław Piotrowicz.
Też tak myślę, też tak myślę.
To specjalista partii do spraw prawnych metod jebania opozycji, doświadczony praktyk, prokurator z czasów pierwszej PRL.
Drodzy Państwo,
W wywiadzie dla Łżemediów z dumą właściwą prawdziwemu Polakowi przyznał, że nie wstydzi się swojej przeszłości w PZPR. Ponadto stwierdził, że Trybunał, sprawdzając zgodność dekretu partii z konstytucją, stawia się ponad władzą partii, co jest oczywistość niedopuszczalne w prawicowej Rzeczpospolitej Ludowej. Piotrowicz miał już do czynienia z nieuczciwymi sądami, m.in. skazującymi księży za pedofilię. Piotrowicz twierdzi, że jako prokurator był łagodny dla katolickich opozycjonistów w pierwszej PRL. Informacji tej nie da się sprawdzić. Natomiast Piotrowicz wsławił się swoją agresywną postawą wobec ofiary księdza pedofila. Pedał i zdrajca, który oskarżył księdza, nie został przeproszony przez Piotrowicza nawet po wyroku skazującym dla księdza. Doświadczenie Piotrowicza przy wprowadzaniu dekretu o stanie wojennym pozwoli partii zaprowadzić ład i porządek w społeczeństwie zdemoralizowanym rudym reżimem i zgubnymi wpływami zboczonej cywilizacji zachodniej. Zobaczmy, jak to się robiło kiedyś. Demonstracje antyrządowe łamią standardy demokracji, mówi Piotrowicz Łżemediom. Katolicka demokracja ludowa uznaje odtąd tylko procesję w Boże Ciało. Partia oddała hołd Centrali Toruńskiej z okazji 25-lecia nadawania prawdziwie polskiej stacji radiowej. Do Torunia przybył sam wódz, delegaci partii, persony Lux Veritatis, prawdziwi Polacy, a także delegaci innych państw Związku Socjalistycznych Republik Rzymskokatolickich. W tym wzruszającym serce każdego prawdziwego Polaka momencie życzenia w imieniu partii miała zaszczyt złożyć członkini Komitetu Centralnego Partii Beata Kempa.
Obejrzyjmy krótki materiał o tym, co działo się w prawdziwej stolicy Polski.
Przewielebni księża arcybiskupi, księże celebrancie, przewielebni księża biskupi,
Niech żyje nam prezes 100 lat! To jeszcze ja.
wszyscy duchowni, nasi przewodnicy, wszystkie władze, drogi ojcze dyrektorze i kochana rodzino Radia Maryja. Ojcze dyrektorze, niech mi będzie wolno z upoważnienia pani premier, bardzo proszę o przyjęcie życzeń i gratulacji.
Ministerstwo Obrony Partii Antoniego Macierewicza odniosło pierwszy sukces. W ekspresowym tempie nasze siły zbrojne przeszły manewry i program szkoleniowy Counter-Strike 1.6, prowadzony przez eksperta partii do spraw programów strategicznych i gier strzelanych Edmunda Jannigera. Tym samym zakończyła się misja młodego katowarzysza w komitecie partii. To było niesamowite móc zobaczyć Ministerstwo Obrony w widoku FP, powiedział prawdziwy Polak urodzony w USA, dziękując wodzowi za zaufanie i czas spędzony w komitecie. Żegnamy katowarzysza krótkim reportażem o jego przygodzie w ministerstwie.
We are diamonds, and I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. You make me feel.
To wszystko w dzisiejszym serwisie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Jeżeli jesteś prawdziwym Polakiem, subskrybuj. Jeżeli nie, wypierdalaj z Polski.